KOSIARKA.pl, Piotr Adamek, dzień dobry, witam wszystkich. Widać śnieg, piękną mamy aurę, wprost idealną do koszenia. Dzisiaj pokazuję bardzo fajną kosiarkę, już nie mogłem się doczekać, dlatego pokazuję ją w zimie. Kosiarka VEGA, model VG51SL od dystrybutora firmy Grass z Zabierzowa koło Krakowa. Kosiarka z mocnym silnikiem, kosiarka wielofunkcyjna, kosiarka z napędem. Silnik. Jednostka znana wszystkim, obecnie jeden z największych konkurentów do Briggs & Stratton, marka Loncin, jedna z najwyżej pozycjonowanych jednostek, model LC1P70, mocowo około 6,5 konia, moment obrotowy powyżej 11 Nm. Bardzo solidna jednostka. Dlaczego? Bo w odróżnieniu na przykład od wielu silników Briggsa mamy tutaj żeliwną tuleję cylindra, więc odporna na działanie wysokich temperatur, na wiele, wiele lat eksploatacji. Mamy łożyskowany wał korbowy, bardzo płynna, równomierna praca silnika przy niskich, przy wysokich obrotach. Szerokość robocza tej maszyny 51 cm. Koła mamy masywne, jak widać, z agresywnymi bieżnikami antypoślizgowymi, łożyskowane oczywiście, przód 20, tył 28 cm. Jak już jesteśmy przy tylnych kołach, regulacja wysokości, mamy dźwignię centralną, kilkustopniowa od 25 do 75 mm. Jak widać, leciutko sobie nastawiamy na tą wysokość, która nam odpowiada i dźwigamy ją na taką wysokość, która nam też odpowiada. Kosz pojemność 65 litrów. Tutaj mamy ze wskaźnikiem napełnienia, czyli wiadomo, jak kosz jest pusty, to ta klapka się nam podnosi. W momencie jak kosz jest nabity do pełna, klapka się zamyka, trzeba opróżnić kosz. Napęd mamy tutaj, jak widać, dźwigniowy, czyli załączamy pałąk do prędkości do napędu. Pośrednio możemy sobie prędkość tego napędu regulować tutaj na obrotach silnika. Tutaj mamy kilkustopniową dźwignię do ustawiania w pozycji zając albo żółw, tak? Ta wielofunkcyjność, teraz o niej opowiem. Więc tak, klasycznie, tak jak widać, teraz mamy kosiarkę zbierającą, czyli mamy zbieranie, nabijanie do kosza. Ściągniemy sobie kosz. Tutaj widać, klapa się do końca nie zamyka, więc mamy opcję wyrzutu tylnego, to jest druga funkcja. W zestawie mamy tutaj zaślepkę mielącą, którą montujemy tutaj przy tylnym kanale wyrzutowym. Zamykamy i mamy funkcję mielenia. Dokładamy sobie dyfuzor, który też jest na wyposażeniu seryjnym.
Pamiętamy, że zaślepka mieląca musi być włożona. Montujemy go tutaj. Pyk, zamykamy. Kosiarka z wyrzutem bocznym. Tutaj mamy panel dodatkowy. Możemy sobie tutaj włożyć jakieś naboje mniej lub bardziej wyskokowe. Ważna rzecz, o którą bardzo wielu klientów pyta. I to naprawdę bardzo ważna rzecz. Zapraszam tutaj z tej strony. Złączka Quick Wash do mycia korpusu. Powiem szczerze, że u niektórych klientów to jest jeden z decydujących czynników wpływających na to, czy oni tą kosiarkę kupią, czy nie. Więc tutaj mamy krótko złącze, montujemy wąż z wodą, odkręcamy dopływ wody, włączamy maszynę, obracający się nóż. Wszystko nam ładnie wymywa spod spodu. Popatrzmy sobie jeszcze na listwę. Widać listwa 51 cm. Piasta z aluminiowymi wypustkami. W momencie zderzenia wypustki się zrywają. Nie naraża nam to na wykrzywienie wału. Czyli to pierwsze uderzenie zawsze przyjmuje piasta. Napęd jest pasowy, jak widać tutaj jest pasek klinowy. Tutaj mamy przekładnię napędową, solidna skrzynia w obudowie kompozytowej.
Moi drodzy,
Bardzo fajna maszyna, za bardzo fajne pieniądze. Mocny 6,5 konny silnik, 4 funkcje koszenia, napęd. Cóż więcej chcieć. VEGA VG51SL, HW4 w 1, kosiarka.pl, Piotr Adamek. Idę kosić śnieg. Do zobaczenia.